W dniu dzisiejszym, czyli 15 czerwca, po rocznej przerwie ze względu na rozpoczęte inwestycje, obchodzimy Dni Nowego Dworu. Serce się raduje, jak widzę szczęśliwych mieszkańców naszej gminy, którzy z utęsknieniem czekali na ten dzień. Gmina Nowy Dwór przechodzi w ostatnich latach metamorfozę, <clears throat> co z pewnością wszyscy widzą i się cieszą. Inwestycje wykonane służą nie tylko naszym mieszkańcom, ale wszystkim, którzy odwiedzają naszą gminę. Teraz w nowym miejscu naszej imprezy myślę, że się przyjmie na stałe. Chciałbym powitać wszystkich bardzo serdecznie, a w szczególności naszych zaproszonych gości. Życzę wszystkim miłej i wspaniałej zabawy. Myślę, że ten dzień utkwi nam wszystkim w pamięci i będziemy go miło wspominać. Dni Nowego Dworu uważam za otwarte.
Jest dzisiaj wiele powodów do radości. Pierwszy powód to to, że jesteśmy znowu razem, że wspólnota, która zbiera się i zacieśnia przez to, że się spotykamy z okazji Dni Nowego Dworu, znowu ma miejsce, no bo była przerwa. Pogoda oczywiście nam sprzyja, to też jest bardzo ważny aspekt, ale także te wszystkie sprawy, które tutaj dzisiaj już zostały przywołane w różnych wątkach, bo przede wszystkim to, że wiele osób zasłużonych otrzymało odznaczenia. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim i strażakom, i osobom cywilnym, na czele z panem wójtem, z panią skarbnik, ale także właśnie i uczniowi, który właśnie w tych zawodach czy w konkursie pożarniczym rozsławił gminę Nowy Dwór wraz z jego instruktorem, nauczycielem. Powód kolejny to te samochody ratowniczo-gaśnicze, dwa na raz święcone i oddawane do użytku, i ciężki, i średni. Tutaj były wymieniane te składniki jako źródła finansowania. Ja chcę może to trochę jeszcze tak rozwinąć czy uściślić, bo tu padała nazwa Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. Nie wiem, czy dla wszystkich to jest pojęcie zrozumiałe. To oczywiście jest część budżetu państwa, która pozostaje w dyspozycji ministra spraw wewnętrznych i administracji oraz komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. No i właśnie te pozostałe źródła, czyli Urząd Marszałkowski, zwłaszcza przy tym drugim samochodzie, Starostwo Powiatowe, a także Fundusz, Narodowy Fundusz i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, no i oczywiście z jakimś wkładem lasów, ale i gminy. Trzeba pamiętać o tym, że bez i zaangażowania i udziału finansowego gminy by te zakupy nie były możliwe. Ja się cieszę, że ten pierwszy samochód został zakupiony, ten ciężki, w ramach tego montażu finansowego, który udało mi się stworzyć wraz z ministrem środowiska, wtedy, kiedy jako wiceminister spraw wewnętrznych i administracji nadzorowałem służby mundurowe, policję, Straż Pożarną, Straż Graniczną, Służbę Ochrony Państwa. I ten mechanizm finansowania przetrwał, to bardzo ważne, bo im więcej źródeł finansowania, tym więcej można zakupić Takiego sprzętu bardzo potrzebnego dla strażaków. I kolejne powody, proszę Państwa, no to może te, które wymienił Pan Wójt, mówiąc, że gmina przechodzi transformację. Gmina Nowy Dwór przeszła i dalej przechodzi transformację. Symbol tej transformacji jest przed Państwem. To właśnie nowy, zmodernizowany budynek Urzędu Gminy i Strażnica Ochotniczej Straży Pożarnej. To było możliwe dzięki właśnie z kolei bardzo ważnemu programowi inwestycji strategicznych Polski Ład. To był jeden z programów rozwojowo-inwestycyjnych rządu Prawa i Sprawiedliwości. I z tego programu były dofinansowania także do innych inwestycji w gminie Nowy Dwór, choćby do oświetlenia, do modernizacji kanalizacji i oczyszczalni, do stadionu, który jeszcze się buduje czy przebudowuje, będzie oddany, jak usłyszałem od pani skarbnik, pana wójta, pewnie w tym roku jeszcze, pod koniec roku, czy drogi. Tego było sporo. Panie wójcie, dziękuję panu i pani skarbnik, Radzie Gminy za współpracę w tej dziedzinie, bo przecież wiele nas tutaj różnych działań łączyło, kiedy zabiegaliśmy o te środki. Ale ja mogłem wspierać te wnioski o dofinansowanie z Polskiego Ładu, z innych programów inwestycyjnych rządu Prawa i Sprawiedliwości, kiedy byliśmy przy władzy, dlatego że były dobre wnioski składane przez gminę. Dzięki właśnie zaangażowaniu w projekty, dzięki także wkładowi finansowemu samej gminy można było te środki pozyskiwać. Oby ten dobry czas dla gminy Nowy Dwór wrócił, bo teraz z tymi inwestycjami niestety, co muszę powiedzieć z przykrością, od półtora roku jest problem. Nie ma tych po prostu środków na inwestycje, ale jesteśmy dobrej myśli, że prędzej czy później spowodujemy, że one wrócą. Tylko trzeba po prostu jeszcze trochę wysiłku, trochę cierpliwości, trochę współdziałania.
Przede wszystkim w imieniu swoim, jak i swojego prezesa Andrzeja Koca bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość, tym bardziej, że ona ma tak rozległy charakter. Ale ja skupię się na tej części pożarniczej Ochotniczych Straży Pożarnych. Druhny i druhowie, gratuluję Wam tych pięknych wozów. Naprawdę w swojej karierze zawodowej, ale i społecznej nie pamiętam takiej sytuacji, żeby dwa naraz. To naprawdę duży wyczyn. Panie wójcie, jest się czym szczycić, jest się czym chwalić, a druhny i druhowie możecie być dumni, że macie czym robić dobrą robotę. Z kolei wy, mieszkańcy Nowego Dworu, tej gminy i gmin ościennych, możecie być pewni, że wasza straż pożarna nie tylko jest dobrze wyszkolona, ale działa na najnowocześniejszym sprzęcie, jaki w tej chwili jest dostępny w kraju, a może i nie tylko. Gratuluję wszystkim odznaczonym i wyróżnionym. Gratuluję tej pięknej remizy połączonej, właściwie Urzędu Gminy odnowionego z remizą, czy jakoś tak.
Niech wam służy jak najdłużej do celów przede wszystkim rekreacyjnych, ale jak zajdzie potrzeba, to żebyście mieli bazę do profesjonalnych działań. Najlepszego, bawcie się dobrze, a ducha nie gaście.
Druhny i druhowie, ja skupię się właśnie też przede wszystkim na was, niż na budynku gminy. Kilka lat wstecz w tych garażach stał Star 200, Jelcz 004. Pamiętamy, jak to było. Wielkim wydarzeniem było przekazanie samochodu z Państwowej Straży Pożarnej Suwałk, samochodu Renault średniego. To już był wielki skok. Ale dzisiaj to jest ewidentnie XXI wiek, jak nie lepiej. I tak właśnie to powinno wyglądać. Tak powinno wyglądać w każdej jednostce, przede wszystkim KSRG. Ale zarazem tak to powinna wyglądać współpraca między wójtem a komendantem, między wójtem, komendantem i panią skarbnik. My pamiętamy, dziękujemy, a wy jako ochotnicy też macie za co dziękować i macie w bardzo, bardzo dobry sposób reprezentować swoją gminę. I robicie to w jak najlepszy sposób umiecie. My to widzimy, doceniamy i stanowicie czołową jednostkę w powiecie sokólskim, w KSRG, na której możemy polegać. Wy o tym wiecie, my o tym wiemy i niech tak pozostanie. Obraliście dobry kurs, idziecie w dobrym kierunku.
Tak jak pan komendant przed chwilą powiedział, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Dworze jest bardzo prężna i w szczególności gdy otrzymali ten ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy z dużą ilością wody. Doskonale wiem z praktyki i z akcji, z działań, z miejsca nieszczęśliwych zdarzeń, że zawsze jest dysponowany, można powiedzieć, jako taka mała cysterna. I to jest dowód na to, iż środki są mądrze pozyskiwane i dobrze wydatkowane. I za to wielkie podziękowania w imieniu ochotników dla pana wójta i wszystkich tych, którzy z nim współpracują. Pan wójt wie, ile to wymagało cierpliwości, a żona wójta wie, ile jego w domu nie było. I za to też jej gratuluję tej ogromu, ogromu cierpliwości, którą okazuje dla męża i wsparcia. I życzę wszystkiego dobrego, radości z rosnących pociech i wszystkiego dobrego w tych dniach Nowego Dworu, a strażakom tego, byśmy jak najczęściej spotykali się razem Z OSP Jaczno, ale też i z OSP Chilmony właśnie na ćwiczeniach. Dzięki w sumie i Wam OSP Chilmony też wzbogaciło się o samochód może nie XXI wieku, ale 20,5 wieku, o tak, bo do XXI wieku Chilmony jeszcze dążą, prawda? Panie komendancie, właśnie, a więc takie moje życzenie, żeby Chilmony też jeszcze do XXI wieku w najbliższych latach dzięki staraniom wójta wkroczyły. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.